Ubiegłe ćwierćwiecze.
Agresywność.
Szanowni towarzysze.
Czy Edward Gierek chciał mieć bombę atomową? Chciał. Profesor Sylwester Kaliski, rektor Wojskowej Akademii Technicznej, a potem minister nauki, wierzył, że syntezę jądrową uda się uzyskać, wykorzystując do tego energię lasera. Mówił o tym również Edward Teller, twórca amerykańskiej bomby atomowej. Mówił o tym w roku 1971 na międzynarodowej konferencji w Montrealu. W tym samym czasie Polska była w ścisłej światowej czołówce, jeśli chodzi o badania nad laserem. Prowadził je w Wojskowej Akademii Technicznej inny genialny naukowiec, profesor Zbigniew Puzewicz. Synteza jądrowa, elektrownia atomowa, bomba atomowa, wszystko to wydawało się być na wyciągnięcie ręki. Zespoły naukowców pracowały nad tym dzień i noc. Edward Gierek dał na to pieniądze. Chciał mieć bombę atomową i jej nie dostał. Dlaczego? Dlaczego się nie udało? Dlaczego padł program profesora Kaliskiego? Jaka była tajemnica jego tragicznej śmierci? Gierek mówił, że Polska stara się, żeby mieć bombę atomową.
Ale to on mówił. A Gierek, myślę, że to była nadzieja Gierka, że to będzie taki sam element jak ogłaszanie światu, że Polska jest 10. krajem, jeśli chodzi o potęgę przemysłową. To tutaj chodziło o to, że Polska jest także mocarstwem, nie tylko przemysłowym, ale i atomowym, że może mieć bombę atomową.
Gierek myślał o polskiej bombie atomowej. Został również ukierunkowany tok myślenia Gierka w tym kierunku poprzez rozmowy z Sylwestrem Kaliskim.
Kim był Sylwester Kaliski?
Sylwester Kaliski był takim guru nauki w tym czasie, podpowiadaczem Gierka, był rektorem Wojskowej Akademii Technicznej i tak naprawdę Sylwestrowi Kaliskiemu marzyła się wielka polska nauka i wielkie polskie osiągnięcia. Zaczęło się ta część nuklearna, powiem tak, bo o innych rzeczach nie chcę mówić, ale ta część nuklearna Kaliskiego zaczęła się wtedy, kiedy, przynajmniej znam to z opowiadań świadków, kiedy na kongres atomistów do Kanady i kongres połączony z rozważaniami na temat przyszłości optoelektroniki eksperymentalnej i fizyki eksperymentalnej w Kanadzie wybrali się dwaj panowie z Wojskowej Akademii Technicznej, mianowicie rektor Kaliski i pan Puzewicz, dzisiejszy profesor Puzewicz, i wysłuchali wykładu Edwarda Tellera o tym, jak można przeprowadzić, jak można doprowadzić do reakcji termonuklearnej, używając energii lasera.
Panie profesorze, pamięta pan dzień 7 listopada 1963 roku? Wtedy uruchomiony został laser rubinowy.
Tak, no pamiętam ten i datę, nie tylko datę, ale samo wydarzenie. Rzeczywiście dla nas to było też spore zaskoczenie. Nie sądziliśmy, że uda się nam stosunkowo szybko uzyskać efekt laserowy, który wówczas był zdumiewający przy obserwacji. To była jaskrawa, purpurowa plama, która się pojawiła w dość dużej odległości na ścianie, no, świadcząca o tym, że uzyskujemy efekt laserowy. Nowy kierunek powstał kierunek, który rokował ogromne nadzieje. I rzeczywiście te nadzieje w tej chwili się spełniły, ale to był problem, mówiono jako broń fantastyczna, o zastosowaniu laserów w przemyśle, w medycynie, w pomiarach, o zastosowaniach wojskowych. Stąd też dlatego zajęliśmy się tym kierunkiem.
Myśleliście też o zastosowaniu lasera w celach bojowych?
Naturalnie podjęliśmy pracę natychmiast nad zastosowaniem laserów do celów militarnych. Przede wszystkim główne zastosowania to były dalmierze laserowe i następnie systemy kierowania ogniem do czołgu. Analizowaliśmy również możliwości wykorzystania laserów do naprowadzania rakiet.
A jak narodziła się idea wykorzystania lasera do syntezy termojądrowej?
Te kierunki, jak już mówiłem, obejmowały przemysł, medycynę, zastosowania militarne i jeden z takich kierunków był kierunek syntezy termojądrowej. Idea wykorzystania syntezy, więc ta idea wykorzystania laserów w syntezie termojądrowej, ale w syntezie, gdzie powiedzmy następuje łączenie tak zwanych lekkich jąder, tam deuterotrytu, i przy tym wyzwala się duża ilość energii. Ona od razu od początku uruchomienia lasera miała miejsce. Nawet przed uruchomieniem lasera zastanawiano się nad tym, jakie znaleźć źródło światła, które by umożliwiło tę syntezę. W związku z tym ten problem był już przy pierwszych uruchomieniach laserów był brany pod uwagę, tylko wówczas się okazało, że energie, które są potrzebne do konstrukcji takiego lasera, który by mógł w sposób realny wywołać tę syntezę, są rzędu megajouli, czyli to są Miliony dżuli. Więc to w tym okresie czasu, gdy
A wasze lasery jaką miały moc?
początkowo mieli kilka dżuli, następnie kilkadziesiąt dżuli, a potem mieli rzędu powiedzmy nawet 100-200 dżuli. Ale nie było mowy o megadżulach, to było poza absolutnie naszym zasięgiem.
No to co się zdarzyło, że nagle temu się poświęciliście?
Jak to w nauce zwykle bywa, zresztą jak słyszymy o historii rozwoju chociażby czy bomby atomowej, to zawsze na świecie, to zawsze specjaliści między sobą wymieniają różne uwagi dotyczące aktualnego stanu wiedzy. I w trakcie rozmów, między innymi rozmów z laureatem Nagrody Nobla w zakresie laserów, profesorem Basowem, wynikało, że ta energia w rzeczywistości będzie potrzebna dużo niższa niż to wynikało z początkowych oszacowań. Jaka ściśle nie było określona, ale mówiono, że o wiele rzędów mniejsza.
I on gwarantował to swoim autorytetem naukowym.
No to w trakcie rozmów takich bardziej prywatnych. Tego oszacowania w literaturze takiego nie było. I w roku 72 na konferencji w Montrealu okazało się, że Teller, twórca bomby wodorowej, i w referacie Kolca zostało stwierdzenie, że została przeprowadzona analiza i okazuje się, że wystarczy do tego energię rzędu 1 kilodżula, co potwierdziło nasze przypuszczenia, te nasze przypuszczenia początkowe.
Kaliski po powrocie miał duży wpływ na Gierka, po powrocie z tego kongresu w Kanadzie zameldował się u Gierka i przedstawił Gierkowi taki oto plan, że polska nauka, którą on reprezentował, zapewni perspektywie, może zapewnić w perspektywie niewyczerpane źródło energii dla Polski, to znaczy w ten sposób, że będziemy się starali wypróbować na razie w warunkach eksperymentalnych, laboratoryjnych, a potem może i na skalę przemysłową, kontrolowaną syntezę nuklearną.
Jeżeli pański laser miał moc kilkuset dżuli, prawda, 200, 150, a tutaj potrzebna była energia rzędu 1000, więc wydawało się że wszystko, że to jest w zasięgu ręki.
I w tym okresie czasu oczywiście sądziliśmy, że warto się włączyć w takim razie w problem rozwiązania, powiedzmy, braku energii na świecie, że Polska ma szansę wejścia w grono krajów, które mogłyby dysponować źródłem energii jądrowej.
Energii jądrowej. Powiedział to pan Kaliskiemu.
Powiedziałem Kaliskiemu i wtedy przystąpiliśmy wspólnie do prac.
Ja się zajmowałem ze swoim zespołem budową laserów, natomiast profesor Kaliski zajmował się zagadnieniami związanymi już z syntezą, zorganizowaniem zespołu, który przygotowuje materiały służące do syntezy, następnie do metod pomiarowych i tak dalej. I taki był nasz podział zadań.
Wytłumaczył Kaliski Gierkowi, że już w zasięgu ręki może gdzieś tam się kryje to, że Polska będzie miała niewyczerpane źródło energii w postaci kontrolowanej reakcji syntezy nuklearnej pompowanej laserem rubinowym. Do tego trzeba było sprowadzić ogromne ilości urządzeń. Do tego trzeba było zatrudnić ogromną rzeszę młodych oficerów wywiadu. Ponieważ chcę przypomnieć, że Polska była objęta restrykcjami COCOM-u i w związku z tym te wszystkie przedsiębiorstwa, które wywiad polski zakładał fikcyjnie za granicą, przedsiębiorstwa handlowe działały po prostu w ten sposób, że sprowadzały to, co było wszystko objęte embargiem wysoce technologicznym.
Wierzyłem, że jest sens w tych latach zajmowania się tym kierunkiem, bo to było bardzo ważne i zostawienie tego byłoby też niewybaczalne. Należałoby próbować.
No tak, jeżeli się wyciągnięcie ręki, prawda? Bo się wydawało, że to jest na wyciągnięcie ręki. No.
Wtedy nasz stan techniki wskazywał, że to jest na wyciągnięcie ręki. I gdyby to było na wyciągnięcie ręki, gdyby przyroda nie była tak kapryśna, jak się okazała, to być może mielibyśmy również te elektrownie tego typu.
A potem broń.
A potem broń, tak.
Znaczy, Kaliski wiem, że wierzył w to. Wierzył w to, że uda się taką broń. Tylko ja sobie nie wyobrażam, czy Rosjanie, bo przecież układ o nieproliferacji był przecież, więc jak można było?
Nie, już wtedy przy tych wymiarach trudno byłoby wykonywać jakąś znaczącą broń. No. Chociaż gdyby powiedzmy wybuchami takimi tradycyjnymi ładunkami dałoby się to zrobić, to mogłaby być broń taka kompaktna, nazwijmy, no ale to nie było realne.
Mhm. Ale wierzył, Gierek w to wierzył. Tak samo jak i wierzył w to Kaliski.
No, do pewnego okresu czasu wierzę.
Pamiętam swoją rozmowę z kilkoma ludźmi zaangażowanymi w ten projekt i pamiętam bardzo charakterystyczne stwierdzenie i sytuację, którą opisało mi dwóch czy trzech świadków tego wydarzenia. Mianowicie Gierek poprosił do siebie Przewodniczącego ówczesnego Komitetu Badań Naukowych i paru naukowców i zadał z pozoru naiwne pytanie, naiwne pytanie polityka i również człowieka nie znającego się na fizyce jądrowej, na teorii broni jądrowej, ale pytanie, które sugeruje jego tok myślenia. Mianowicie Gierek zapytał: towarzysze, no to gdybyśmy mieli takie urządzenie i byśmy wykuli sztolnię gdzieś w Bieszczadach i umieścili to urządzenie i je na próbę zdetonowali, tak żeby sprawdzić, czy wszystko działa, to czy towarzysze radzieccy by się dowiedzieli, czy by się nie dowiedzieli? No, odpowiedź jest jednoznaczna, żeby się dowiedzieli. Natomiast to pytanie sugeruje, że przez pewne osoby Gierek był tak sterowany również, że ta wizja polskiej broni atomowej, ja nie mówię o bombie, bo mówię o broni atomowej gotowej do użycia, niezależnej polskiej broni atomowej, siedziała w jego umyśle. To znaczy, że myślał perspektywicznie.
Zna pan tę anegdotę, kiedy on dzwonił do Neja i mówił, czy da się zrobić gdzieś w sztolni w Bieszczadach, wykonać taki wybuch bomby, tylko żeby towarzysze radzieccy nie wiedzieli.
No, myślę, że to mogło dotyczyć nie tyle wybuchu bomby, bo nikt nie, poważnie nie można myśleć o wybuchu bomby atomowej czy wodorowej, no to w ogóle byłby nonsens techniczny, co przeprowadzenie jakiegoś eksperymentu z mini wybuchem za pomocą ładunków tradycyjnych i żeby zobaczyć efekt oddziaływania tych ładunków na zdolność skupienia materii, bym tak to określił.
Jak z tym Kaliskim było? Bo on wierzył w tą bombę atomową przecież.
No, on wierzył w to, on wierzył, no ale sądzę, że no jest problem zawsze oszacowania teoretycznego. Nie zawsze oszacowania teoretyczne są w pełni ścisłe. Że zawsze jak się robi oszacowanie teoretyczne, to dokonuje się określonych założeń. A te założenia nie do końca są znane, nie wszystkie weryfikowane i wychodzą czasem wnioski, które nie odpowiadają później stanowi temu, co się można w rzeczywistości uzyskać.
No ale Gierek też był zafascynowany, że może mieć bombę.
No Gierek też był zafascynowany przede wszystkim najpierw źródłem energii, to było najważniejsze.
Kaliski miał niesłychaną charyzmę przekonywania, miał zbudowaną również przez Gierka, bo to były takie podobno dwa samonapędzające się mechanizmy, które się spotykały. Gierek i Kaliski. I oni się sami napędzali w rozmowach. I Kaliski miał ogromną siłę przekonywania, miał autorytet naukowca, rektora WAT, a pozycja w Wojskowej Akademii Technicznej wtedy była absolutnie fundamentalna. To była ta kuźnia kadr technicznych.
I Kuźnia Nauki Polskiej, zresztą budowano specjalnie, ja pamiętam jako dziecko, były audycje w telewizji wtedy prezentujące WAT jako taki niebotyczny Olimp technologiczny i techniczny.
Kaliski miał dobry kontakt z Gierkiem?
Tak, znaczy może nie taki bliski, ale bywał Gierka. Gierek się zresztą interesował tym eksperymentem Kaliskiego. Bezpośrednio, także przez generała Wojciecha Jaruzelskiego. Od niego też miał informację. Eksperymentem się zajmowało wojsko.
Czarodziej, który obiecywał energię, tanią energię, potęgę Polski. Jak wiadomo, był to czas dziesiątej potęgi technologicznej i która to wizja tej dziesiątej potęgi wsparta tanimi źródłami energii, syntezą termonuklearną i polską bronią atomową fantastycznie pasowała do tej koncepcji Gierka. I dlatego Kaliski był tak niezmiernie łatwo i szybko słuchany przez Gierka.
Ale Kaliski chodził do Gierka i mówił, że taka możliwość wyprodukowania przez Polskę bomby atomowej istnieje.
No ja w tych rozmowach nie brałem udziału. Trudno mi jest ocenić, czy rzeczywiście mówił o budowie bomby atomowej. Natomiast ja uczestniczyłem w tym programie budowy laserów, ale też do określonego momentu, ponieważ po 1973 roku dalsze analizy wykazywały, że jednak ta energia potrzebna, laserowa potrzebna do uzyskania realnej syntezy jest niezbędna, dużo większa. I uznałem, że nie ma potrzeby dalszego kontynuowania prac w tym zakresie, ponieważ zostaną wydane znaczące sumy, nie przynoszące realnej korzyści dla gospodarki.
Kaliski był bardzo rozczarowany, kiedy pan mu powiedział, że pan nie chce kontynuować tej pracy.
Oczywiście i w ten sposób część z mego instytutu została wydzielona i podporządkowana już bezpośrednio profesorowi Kaliskiemu.
Kiedy pan wycofał się, to on próbował dokonać syntezy jeszcze innymi metodami.
Ale próbował laserowo jeszcze rozwijać te lasery i próbował działał za pomocą mikrowybuchów.
I to też się nie udało.
No to było trudne do realizacji.
Prace były być może kontynuowane niepotrzebnie, dalej kontynuowane w tym szerszym zakresie czasu. Znaczy nie wzięto pod uwagę, że faktycznie energie, które będą potrzebne do syntezy, co w tej chwili mamy potwierdzenie. Aktualnie jest zbudowany ogromny laser w Stanach Zjednoczonych w Livermore. Ten laser ma energię 2 MJ, zajmuje 3 boiska futbolowe. Ma 192 potężne lasery, które skupiają się w jeden punkt, w taką kulkę o średnicy około 2 mm do autorytetowym. Czyli ta energia realną, którą w tej chwili się stosuje do uzyskania syntezy termojądrowej, efektów syntezy termojądrowej, jest 1000 razy większa niż ta była szacowana w ówczesnym czasie.
Po paru, myślę, miesiącach doświadczeń było wiadomo tej grupie, która została specjalnie powołana przez Kalickiego, Puzewicz też tam był, było wiadomo, że ta energia lasera rubinowego jest zbyt mała, żeby doprowadzić do tej syntezy. Dzisiaj to już wiemy na pewno i mamy znacznie silniejsze lasery. Więc kolejnym pomysłem Kalickiego było to, żeby jakby dostarczyć energii poprzez
Mhm.
kontrolowane, ukierunkowane wybuchy.
Równości. Pamięta pan śmierć Kalickiego?
Tak, to było wielkie przeżycie. Ja z profesorem Kaliskim bardzo się, mimo nieporozumień na tle, powiedzmy, tym naukowym, bardzo się przyjaźniłem i w tych latach utrzymywaliśmy bardzo dobre wzajemne relacje.
Naukowy.
I pamiętam, ja z nim rozmawiałem przed tym wyjazdem na wczasy.
Na wczasy.
Także to był znaczący szok.
Zginął tragicznie w wypadku samochodowym. Jadąc na wczasy nad morze do Kołobrzegu.
Mhm.
Prowadził sam samochód z żoną.
I zderzył się z ciężarówką.
I zderzył się z ciężarówką.
I praktycznie po jego śmierci ten program został zarzucony.
Tak, jeszcze jedna próba była, tylko jedna.
I co wtedy Gierek na to?
No, przyjął, no tragicznie, no to trudno było. Już wiadomo było, że nikt nie jest w stanie tego prowadzić.
Mhm. I trzeba było zakończyć to wszystko.
Zakończyć. To zakończono po prostu. Zespół rozwiązano. Dokumentacja też została przechowana, jako że to była tajna dokumentacja, więc miała wszystkie te najtajniejsze gryfy.
I program się zakończył.
Na pewno ta śmierć zaważyła również na kierunku rozwoju WAT-u. No przychodzili zresztą wtedy już zaczynały przychodzić trudne czasy.
Chcę przypomnieć, że optoelektronika Wojskowej Akademii Technicznej do dzisiaj należy do wiodących, jeśli chodzi o zastosowania wojskowe w skali kontynentu, jeśli nie świata. Chcę przypomnieć, że profesor Puzewicz, który był współpracownikiem Kalickiego i nadal jest istotnym mózgiem polskiego przemysłu zbrojeniowego, i ta cała katedra optoelektroniki Wojskowej Akademii Technicznej mają do dzisiaj znaczące osiągnięcia. To nie jest żadna tajemnica, mogę powiedzieć, że opracowano dzisiaj za pomocą mózgów tych ludzi, którzy się wtedy wyszkolili, kierowali, budowali, opracowano urządzenie, które dzisiaj moim zdaniem jest przy dobrej marketingu, przy dobrym rozwoju, mogłoby dzisiaj być absolutnym hitem eksportowym Polski numer jeden. Mianowicie wyobraźmy sobie taką sytuację, gdzieś tam daleko za horyzontem ktoś odpala przeciwko nam rakietę. I to urządzenie, które opracowali na razie w formie eksperymentalnej naukowcy z optoelektroniki Wojskowej Akademii Technicznej, dzisiaj jest w stanie wychwycić ten moment odpalenia, ostrzec ludzi, że coś tam przeciwko nas szykują. Działa to na zasadzie bardzo skomplikowanych zjawisk optoelektronicznych.
Czy są dziedziny, ważne dziedziny techniki, gdzie nie ma zastosowania laser?
<laughs> Chyba trudno odpowiedzieć na to pytanie. Właściwie te zastosowania obecnie wielokrotnie przekraczają nawet nasze oczekiwania. To jest przemysł, trudno wyobrazić sobie przemysł bez laserów. No, trudno wyobrazić całą sferę choćby komunikacji, przecież DVD, odczyty CD, to wszystko odbywa się, cała łączność, tak, to jest medycyna ogromna i pomiary wszelkiego rodzaju.
Spawanie, medycyna.
Więc to jest taki to jest kierunek, który chyba wtedy, jak to uruchamialiśmy, mimo że uważaliśmy, że to jest prawidłowy wybór, a nie sądziliśmy, że ta dziedzina właściwie stworzy całkowicie, dokona dosłownie przewrotu w sposobie bycia, nawet myślenia ludzi.
Jest pan zaskoczony swoją drogą życiową.
No trochę zaskoczony i trochę miałem szczęście w tym wszystkim.